Ale patrzał.
Tak. Także ładnie idzie ta studnia pod ten trzpień. To będzie 6 metrów głębokości, tak?
5.
5, 6, a nie, 3.
5. 5 metrów do sznurka ma być.
A tak. Bo sama studnia będzie 3, bo 6 odcinków po pół metra to jest 3 metry i do poziomu 2, no to jest...
20 centymetrów niżej od sznurka.
Tak, tak. No a do poziomu to będzie, tu jest 1,5 metra, to będzie 4,5, prawda?
No i dzisiaj orzekł, że tą kopułę okrągłą pod piersią, ona będzie tylko umocowana, a dolewana dopiero jak ta płyta zastygnie.
Mhm.
Nie musi być, niekoniecznie musi być razem.
Tak, tak.
Nowy sposób.
No to wyszło dosyć tak pionowo wygląda, nie? Nie widzę, żeby się to krzywiło.
Panie Kaziu, wszystko Kamil. To jego zasługa.
Tak?
Gdyby nie Kamil, to
Tylko, że
A
koniec
on to
skąd on ma
wiedzy.
taką wiedzę i takie umiejętności?
No bo robi z majstrem.
od urodzenia.
Bo wszystko.
Dał kamikiem.
No.
Studnie budował?
No a co? On wszystko robi.
Mhm.
I to szybko robi.
No ma zdolności facet. Jedni mają talent do śpiewania, drudzy do biegania.
Kamil, albo Jarek nie kładź tak pełno, żeby ci nie wywolał tam na głowy.
No pewno łatwiej.
No. To tyle, dzięki, dzięki.